Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić prawidłowo filtr przeciwpyłkowy. Użyjemy filtra Filtron, bez reklamy. W samochodzie Toyota Avensis, który rocznik?
2008.
Fajnie.
T25.
Super. Musimy się uporać najpierw ze schowkiem. Musimy go odpiąć od takich siłowniczków tu z boku. Jak można pokazać, to po prostu się robi palcem albo śrubokrętem w tym modelu. Chyba jeszcze raz będziemy musieli to nagrać, ale to nic. O, palcem, dobrze. I tu podwadzamy. Cały schoweczek nam pięknie tu wychodzi. Proszę zobaczyć. O, tu musieliśmy z tego bolca zdjąć. Tu tylko odgiąć i to super wychodzi. Tu jest na zaczepy. Zresztą widać, że był nieprawidłowo założony, ale będziemy zakładać, to poprawimy to. Ktoś na siłę po prostu go wepchnął. Mogę? Częstym błędem popełnianym przy wymianie filtrów przeciwpyłkowych jest złe zakładanie go. Nie wiem, czy tu będziecie coś widzieć. Może włączę oświetlenie. O, dobrze, teraz widać. Tu mamy taką zapadkę. Odginamy ją. Tu z drugiej strony również. I wyjmujemy to. I tu mamy wsadzony stary filtr. Widzicie, nawet taki sam. Polskiej produkcji, brawo. Jest tu napisane, zobaczcie, airflow po angielsku. Tutaj, co znaczy przepływ powietrza, a nie kierunek góra-dół. I ten filtr jest źle założony, bo powietrze tak naprawdę wpada nam od góry na dół tutaj do tej centralki, a nie odwrotnie. Gdy to jest zwykły filtr taki papierowy, tak jak tutaj był założony, to nie ma większej roli. Gorzej jak jest to filtr węglowy, wtedy to ma znaczenie. Dobrze, poproszę mojego asystenta, żeby wyciągnął filtr. Zobaczcie, nie wiem, czy tam będzie widać, ale powietrze tak naprawdę wpada do tego filtra tu od góry z wlotów, widzicie? Także musimy to airflow ustawić strzałką do dołu, kochani. Do dołu, czyli w ten sposób. Tak jak teraz widać. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. O, jest ta strzałeczka. Widzicie, airflow tutaj ma być do dołu, bo powietrze wpada z góry i wylatuje w dół. I to jest prawidłowa praca wentylatora, dlatego musimy to airflow strzałka w dół, pamiętajcie. I zakładamy ponownie sobie tą klapkę. I cała robota za nami. No i oczywiście trzeba później założyć też w odwrotnej kolejności schowek, szufladę schowka. Dziękuję bardzo.